I znowu wideo dla początkujących pisarzy i self-publisherów, tym razem o tym, jak wpadają w pułapkę jakiegoś takiego dziwnego myślenia i zupełnie nie patrzą na to, jak sami wybierają książki, tylko zaczynają mieć dziwne założenia na temat tego, że ludzie na pewno kupią książkę, jak będzie wyglądać. No właśnie. W związku z tym, że prowadzę konsultacje z początkującymi autorami, to spotykam się z różnymi mitami. No i ostatnio pojawił się temat wyceny książki i znowu pojawiło się takie przekonanie, że chcę, żeby moja książka miała niższą cenę, żeby była bardziej dostępna. No i powiem Wam, że zastanawiam się, skąd takie przekonania się biorą. Bo po pierwsze, myślę o tym, że jest mnóstwo tanich księgarni, na pewno znacie takie punkty, wręcz takie namioty z tanią książką, gdzie książki są poprzeceniane, powiedziałabym, do granic możliwości, a i tak leżą i są niekupowane. Więc czy tak naprawdę to cena decyduje o tym, że ludzie kupują książkę? U nas w OSM Power, okej, robimy promocję, ale normalnie książki są w pełnych cenach. Czasem nawet w innych miejscach można kupić je taniej. I ludzie tak czy inaczej je kupują. Co najlepsze, książka 123 zł, tak? Czyli Sprzedawaj więcej. Tyle kosztuje, 123 zł, a jest jedną z najczęściej kupowanych u nas książek. I wcale może było kilka osób, które powiedziały, hej, coś mi nie pasuje z tą ceną. Inne osoby okazuje się, że mówią, hej, kupiłem, przeczytałem, wdrożyłem i już mi się ta cena zwróciła. Tak naprawdę cena może mieć wpływ dla jakiegoś procenta. Obstawiam, że jest to 5% osób, które tak naprawdę zdecydują o cenie. Jeśli chcesz jakąś książkę, to o ile nie kosztuje ona 500 zł, ale jest w cenie 39 czy 45 zł, zwykle nie robi dla ludzi różnicy, jeśli rzeczywiście tą książkę chcą kupić. Zatem wyceń książkę tak, jak uważasz, że ona daje wartość, a nie jak uważasz, że klienci za nią zapłacą. Co lepsze, jeśli widzę książkę, która kosztuje 29 zł, zastanawiam się nad tym, czy warto ją kupić, bo skoro autor ją tak nisko wycenił, to czy znajdę w niej to, na czym mi zależy. Tym bardziej, jeśli widzę na przykład twardą okładkę, jeśli widzę ładny papier, to myślę sobie, że ta książka powinna kosztować więcej. Więc pierwsza taka rzecz, wcale niższa cena nie będzie tworzyła aż tak dużo większej dostępności dla ludzi. Poza tym, jeśli chcesz, żeby Twoja książka była dostępna dla ludzi, zawsze jeśli się spotkasz z taką sytuacją, że kogoś rzeczywiście nie stać, bo nie wiem, bo jest dopiero studentem, albo jeszcze lepiej, jest licealistą, który na przykład nie zarabia pieniędzy i ma ograniczone środki, Wtedy możesz tą książkę przecenić, tak, zrobić promocję dla niego, albo po prostu ten jeden egzemplarz mu wtedy podarować w zamian za to, że jakby inni ludzie, dla których ta cena, nie wiem, 50 zł nie jest problemem, będą ją u Ciebie kupowali. Dwa kolejne mity, z którymi się spotykam, to to, że chcę mieć książkę w twardej okładce, bo twarda okładka bardziej zachęca do kupienia. No i znowu zastanawiam się, skąd to się bierze. Ja na przykład noszę książki bardzo często ze sobą, gdzieś w torebce wożę i nie cierpię twardych okładek. Jeżeli mam tylko możliwość, kupuję miękkie okładki. Rzeczywiście, jeśli książka jest albumem i ma też taki wydźwięk bardziej artystyczny, ma być ładna, tak? Ma powodować, że nie jej celem jest tylko czytanie, ale oglądanie, czyli na przykład jeśli to jest album jakiś z fotografiami czy z obrazami, to wtedy okej, to jest fajny pomysł, żeby miała twardą okładkę. Jeżeli typowo Wasza książka ma być kupowana jako prezent dla kogoś, to też jest fajny pomysł, żeby wydać w twardej okładce. Natomiast w większości przypadków nie warto przepłacać, bo rzeczywiście twarda okładka to jest znacznie wyższy koszt stworzenia książki. Tylko wydajcie tą książkę w takiej na przykład miękkiej okładce, ale ze skrzydełkami, co od razu powoduje, że ona lepiej wygląda. A dodatkowo na przykład, jeśli już sprzedacie ileś egzemplarzy, jeśli będziecie wiedzieć, że jesteście w stanie je sprzedać, to wtedy zróbcie specjalną edycję w twardych okładkach. Tak na przykład zrobiła Marta Kaim, że wydała swoją książkę najpierw normalnie w miękkiej okładce, a później zrobiła specjalną edycję, jeśli dobrze pamiętam, to chyba związaną z 8 marca, czyli Dniem Kobiet, że ta okładka była twarda właśnie tak bardziej pod kątem prezentów. No i mówiłam, że są dwa jeszcze takie mity. Kolejny to jest moja książka ma być kolorowa. I powiem Wam, że to o ile nie jesteście fotografem, który pokazuje swoje zdjęcia, albo nie robicie książki, która ma przepisy kulinarne i chcecie pokazać to, co wychodzi z tych przepisów na zdjęciach, to absolutnie nie rozumiem sensu drukowania całej książki w kolorze. My tutaj na przykład w Sprzedawaj Więcej, już chyba w którymś wideo o tym mówiłam, wydrukowaliśmy kilka stron w kolorze, bo chcieliśmy pokazać konkretne przykłady, ale można wybrać konkretne strony i tu był jasny powód, że chcieliśmy nie tylko, żeby była treść, ale żeby można było od razu zobaczyć wzór, jak to jest zrobione. Natomiast jeśli wydajecie książkę typu, gdzie jest sam tekst i kolor ma być tylko urozmaiceniem, to nie ma moim zdaniem sensu wydawać dodatkowych pieniędzy, albo inaczej powiem.
To nie jest aż tak istotne dla czytelnika. I teraz dlaczego mówię, że początkujący autorzy głupieją? Bo zastanówcie się sami, jak kupujecie książki. Czy rzeczywiście decyzję o tym, że kupujecie daną książkę, podejmujecie na bazie tego, że jest w twardej okładce, jest kolorowa i jest najtańsza? Czy jednak wybieracie takie książki, które mają być dla Was ciekawe, przydatne i mają na przykład wnieść coś do Waszego życia? Czy to jest rozrywka, czy to jest wiedza, czy to jest jakaś inspiracja. W związku z tym zacznijcie myśleć o swojej książce tak, jak sami myślicie o innych książkach. Możecie nawet zapytać różnych osób, w jaki sposób decydują o tym, co kupują. Bo teraz najprostszy przykład, jaki przychodzi mi do głowy. Idziecie do księgarni, tak? I macie, nie wiem, chcecie kupić kryminał. Czy naprawdę wybierzecie kryminał, który będzie w twardej okładce, będzie miał kolorowy w środku po prostu wydruk i będzie miał najniższą cenę? Czy też wybierzecie taki, który na przykład najbardziej Was interesuje? To samo z każdą inną książką. Jeśli chcecie kupić książkę dotyczącą marketingu, czy książkę dotyczącą biznesu, czy jakąś biografię, może jeżeli będziecie mieli dwie podobne książki, to wtedy może to jakiś będzie miało wpływ, ale tak jak mówię, u mnie na przykład twarda okładka mnie odstrasza, bo potem ta książka jest ciężka, trzeba ją tak, i pod kątem tego, że trzeba ją, jak ją się czyta, czy pod kątem noszenia w torebce. Powiem Wam, że najgorszym koszmarem są dla mnie te grubaśne książki, czyli na przykład biografia Steve'a Jobsa, ją się po prostu <laughs> niewygodnie trzyma przy czytaniu. Ciężko jest taką bardzo grubą książkę. To też jest taka ciekawostka, o, może jako bonus. Moja książka musi być super gruba. No słuchajcie, no nie do końca. Bo jeżeli mamy taką książkę właśnie o około 200 stron, czy tak jak tutaj chyba jest 200, 300, tak, tu już jest różnica, to okazuje się, że takie książki ludzie chętniej kupią, niż gdyby była dwa razy grubsza, bo to już zaczyna przerażać. Po prostu zaczyna nam się, o Boże, ile ja to będę czytać, tak? Taki dialog wewnętrzny się pojawia, albo co oni tam napisali, że aż tyle, pewnie dało się to skrócić, lanie wody i tego typu rzeczy. Co ciekawe, moja książka Wyspy Komfortu, która ma około tam 40 paru stron, może teraz jak ją wydamy w dodruku, to będzie miała troszkę więcej, ale to myślę, że tak 60-80, nie więcej, bo będą dodatkowe ćwiczenia do niej. Jak ludzie kupowali kilka książek, to teraz ciekawostka, czytanie bardzo często zaczynali właśnie od niej. Czemu? Bo była najcieńsza i sobie myśleli, ok, tą najszybciej przeczytam. Więc wbrew pozorom wcale ludzie znowu nie kupują najgrubszych książek. Kupują te książki, nazwijmy to takie średnie. Rzeczywiście cienka książka niektórych ludzi odstrasza, ojej, tam 30 czy 40 zł za taką cienką książkę. To jest też niesamowite, jak nasze mechanizmy działają, tak, tutaj pod kątem takiego oceniania pewnych pozorów.
Dlatego zachęcam Was, jeśli myślicie o swojej książce, nie przeinwestowujcie pieniędzy w kolorowy wydruk, w twardą okładkę, nie zaniżajcie ceny, bo Wam się będzie wydawało, że ludzie chętnie ją kupią. Jeśli macie książkę na przykład za 9,90, to czy naprawdę uważacie, że ona da Wam tą wartość, czy już zaczynacie mieć wątpliwości, że no, chyba coś z nią jest nie tak, skoro aż tak tanio ją wycenili. To takie wskazówki ode mnie, może się komuś przydadzą. Jeśli tak, będzie mi bardzo miło, jeśli do mnie napiszecie. A gdyby ktoś miał dodatkowe pytania, to zapraszam serdecznie do pisania ich w komentarzach i postaram się na nie również na bieżąco odpowiadać.